Psalm ninety-one talks about the safety in abiding in the presence of God.
Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy mówi o bezpieczeństwie przebywania w obecności Bożej.
The blessings here promised in this chapter are not for all believers, but only for those who are living in close fellowship with God, those who are seeking to abide in His presence, those who rightly know God will set their love upon Him.
Błogosławieństwa obiecane w tym psalmie dotyczą się tych, którzy żyją w bliskiej społeczności z Bogiem, czyli Jego dzieci, tych, którzy usilnie poszukują Jego obecności, tych, którzy Go znają i prawdziwie kochają, którzy utrzymują swe oczy skupione na Bogu.
And one of the ways that we can do this is through prayer, through constantly calling on His name and meditating on His word.
A jak to uczynić? Jak stać się jednym z dzieci Bożych? Zaakceptuj, zaproś Jezusa do twego serca, módl się, rozmawiaj z Nim, rozmyślaj o Nim, ponieważ Bóg jest wierny i wybawia każdego, kto do Niego przyjdzie.
Because in due time, God is faithful to deliver. Psalm ninety-one verse one to two says, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Pierwszy i drugi wiersz mówią, kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego,
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress.
ten mówi do Pana, ucieczko moja i twierdzo moja.
My God, in Him will I trust.
Boże mój, któremu ufam.
And so now join me, lift up your faith and invite God's presence wherever you are.
Więc dołącz do mnie, wzmocnij Twą wiarę i zaproś w tej chwili Boga, gdziekolwiek się znajdujesz.
He is our refuge. He is our fortress, and we have placed complete trust in Him and believe that He will hear and answer our prayer.
On jest naszą ucieczką, On jest naszą twierdzą, a my na Nim kompletnie spolegaliśmy i uwierzyliśmy, że nas usłyszał i wysłucha nasze modlitwy.
And so let us pray.
A więc pomódlmy się razem.
Lord Jesus, the Almighty and risen King, I thank you for your word.
Drogi Jezu, wszechmocny i zmartwychwstały Królu, dziękuję Ci za Twoje słowo i za każdą Twoją obietnicę, ponieważ Ty obiecałeś mi wybawić mnie z sideł ptasznika oraz od zgubnej zarazy.
I thank you for your promises, because you have promised to deliver me from the snare of the fowler and from the deadly pestilence. I give you all the glory and I give you all thanks that my life is protected by divine grace from all the temptations of the devil.
Oddaję Ci wszelką cześć i chwałę. Boże, dziękuję Tobie, że moje życie jest ochronione Twą cudowną Bożą łaską od wszystkich pokuszeń szatana.
Your word in Psalm ninety-one has promised me great security in the midst of danger.
Twoje słowo w tym Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym gwarantuje mi ochronę w samym środku niebezpiecznej pułapki.
For it says, He shall cover you with his feathers, and under his wing you shall take refuge.
Powiedziałeś, że swymi piórami okryjesz mnie, a pod Twoimi skrzydłami znajdę schronienie i że Twoja wierność jest tarczą i puklerzem.
His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday.
Nie ulęknę się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani nawet moru, który poraża w południe.
And Father, I declare your word to be true.
Ojcze, ogłaszam, że Twoje słowo jest prawdą.
I will not be afraid of the terror that walks by night.
Dlatego nie będę się bać zarazy, która grasuje w ciemności, Będę Ci ufać, że jesteś moją twierdzą wobec moich wrogów i strzał lecących za dnia, bo zagłada nie pojawi się u mego progu albo w mojej rodzinie.
I will trust
To wypowiadam w imieniu Jezusa. Dziękuję Ci, że idziesz przed nami i że nas okrywasz. Dziękuję, że jesteś w samym centrum mego życia i że nic złego mnie nie dotknie. Ojcze, pragnę przebywać w Twojej obecności i pragnę chodzić tylko z Tobą. Niech Twoja obecność zawsze mnie otacza. Niech Twa obecność zawsze będzie w moim domu, w moim pokoju, albo kiedy podróżuję, dokądkolwiek idę. Bądź ze mną przez cały czas. Twoje słowo mówi, że nawet tysiące mogą paść u mego boku, a dziesięć tysięcy po mojej prawicy, to jednak nigdy mnie nie dotknie. I za to Ci dziękuję, że nawet pośrodku najciemniejszej nocy Ty mnie zachowasz i każdego z Twoich dzieci. Ty będziesz ochraniał nasze rodziny ze względu na Twoje imię. Dlatego z pełną odwagą i zaufaniem wierzę Twemu słowu, w którym poprzysiągłeś, że będziesz nas chronić. Dlatego jestem przekonany, że wszystkie Twoje dzieci, które przechodzą przez podróż tego życia, Ty się od nas nigdy nie oddalasz, aby nie słyszeć naszego płaczu, naszego wołania. Dlatego dziękuję Tobie za tak szczególną, bliską relację, którą mogę z Tobą budować. Proszę, wzmocnij moje pragnienia, abym szukał Twej twarzy każdego dnia. Dziękuję Tobie za zapewnienie, że nigdy nie jestem sam jako Twoje dziecko, nigdy nie jesteśmy porzuceni lub pozostawieni w szponach wroga. Nigdy nas nie zostawiasz w niewiadomej, ponieważ Ty jesteś dobrym pasterzem. Nigdy nas nie doprowadzisz do destrukcji, nawet jeżeli sami siebie tam zawiedziemy lub znajdziemy się w ciężkich czasach. Ty obiecałeś, że będziesz tam z nami, bo Ty jesteś Bogiem ratunku, Bogiem wszechmocnym, który jest światłem w ciemności. Twoje słowo w dziewięćdziesiątym pierwszym psalmie, w wierszu dziesiątym mówi: żadne zło cię nie dosięgnie, ani plaga nie zbliży się do twego namiotu, albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Na rękach nosić cię będą, abyś nie uraził o kamień nogi swojej. Lwiątko i potwora rozdepczesz, bo ty pokonasz wszelkiego wroga i powalisz każdą warownię i mur. Ojcze, dziękuję Tobie za te obietnice.
Angels that you have given charge over my life.
Dziękuję Tobie za aniołów, których wyznaczyłeś, aby mnie strzegli.
Thank you for the angels that surround me and walk with me on a daily basis, Father.
Dziękuję Tobie za aniołów, którzy są zawsze, w każdym dniu ze mną, nawet jeśli ich nie widzę.
And even though I cannot see them, I believe for it is written in your word, Lord.
Wierzę, ponieważ jest napisane w Twoim słowie, że poleciłeś aniołom, aby mnie strzegli, nie tylko w niektórych dniach, ale w każdym jednym momencie.
You have given your angels charge over me to keep me in all my ways. And so I say today, no evil, no scheme, or trick or trap from the enemy can befall me, because my God, Jehovah, is my protector.
Dlatego ogłaszam, że żadne zło, żadne kłamstwo, żadna pułapka wroga nie może stanąć przeciwko mnie, ponieważ mój Bóg, Jahwe, mnie ochrania.
He is my dwelling place.
On jest moim azylem, najpewniejszym miejscem schronienia i żadna zaraza mi nie zaszkodzi, ponieważ ja przebywam w obecności Bożej, ponieważ to jest miejsce, w którym pragnę przebywać.
I say today that no plague or disaster will touch my home, because I dwell in the presence of God. It's where I desire to dwell. It's where I want to be. And I place my trust fully in you, hear our prayer, Father, even for the one who is listening.
Ojcze, któż jest taki jak Ty? Komu moglibyśmy zaufać? Tyś jedynym Bogiem.
I surrender to your will completely, and I declare I depend on you and you alone, Jesus.
I modlę się o każdego, który mnie słyszy, aby to przyjął i zrozumiał. Dlatego ogłaszam teraz, że całe moje życie należy do Ciebie.
Lord, I place myself under your sovereign protection and lordship.
Oddaję moją rodzinę i całe moje jestestwo w Twoje ręce i pod Twoje panowanie.
Your words in the book of Psalm ninety-one bring me hope and comfort.
Bo Twoje słowo w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym daje mi komfort, zaspokojenie, pokój.
And in agreement with everyone listening, we bow down and lift up our faith as we lift up our heads and look up to you, a merciful and loving God, filled with compassion.
Dlatego wznosimy ręce i nasze oczy, patrząc w niebo, skąd nadejdzie mi pomoc, bo Tyś jest łaskawym i wiernym Bogiem, pełnym miłosierdzia.
Thank you for your amazing grace.
Dziękuję, że nas obdarzasz tak olbrzymią łaską.
Your word in Psalm ninety-one says, because he loves me, says the Lord, I will rescue him.
Czternasty wiersz mówi, ponieważ mnie umiłował, ja go wyratuję, mówi Pan.
I will protect him, for he acknowledges my name.
Wywyższę go, bo On zna moje imię.
He will call on me and I will answer.
A kiedy będzie mnie wzywał w niedoli, ja mu odpowiem i dodam nadzieję.
I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him.
Wyrwę go z jego opresji i obdarzę go czcią.
With long life I will satisfy him and show him my salvation.
Długim życiem nasycę go i ukażę mu zbawienie moje.
Father, I accept that to be the portion for my life.
Boże, akceptuję i przyjmuję to jako część mego życia.
Yes, I will call upon you, Father, and yes, you have promised to answer.
Tak, będę wołał na Ciebie, na Twoje imię, bo Ty mi obiecałeś.
Indeed, I may face trouble, Father, but you have promised to deliver me.
Nawet kiedy będę w najgorszym problemie, Ty mnie z niego wyciągniesz.
And so I pray, Lord, I rebuke the spirit of fear over our life.
Dlatego teraz odrzucam wszelkiego ducha strachu nad życiem każdego, kto się ze mną modli i jedynego ducha, którego zapraszamy w tej chwili do naszych serc, naszych żyć i naszych domów jest Duch Święty, Duch Boga żywego, jedyny duch, którego akceptujemy, aby był z nami, przy nas, to jest obecność Boża.
The only spirit that we welcome, the only spirit that we invite into our homes, into our lives, and into our hearts is the Holy Spirit. The only presence that I accept to be around me and surrounding me is the presence of God. And so even now, I call on the Holy Spirit to burn away the fear that may be in your life.
Więc nawet w tej chwili wołam na Ducha Świętego, aby oczyścił, uwolnił i wypalił cię od wszelkiego strachu.
Burn away all insecurities and all feelings of hopelessness.
Duchu Święty, wypal wszelkie uczucie niepewności.
I pray for an anointed fire that cleanses me from the inside out.
Modlę się przeciwko beznadziei. Niechaj Twój powiew, ogień Ducha Świętego zawita w sercach każdego człowieka, który mnie w tej chwili słucha, aby mnie przepalił od środka swoją mocą, świętością, aby wyzuł ze mnie wszystko, co jest nieczyste, każdy grzech, każdą myśl, która jest cielesna i każdą pożądliwość, a w zamian wypełnił mnie Twoim światłem i miłością.
I pray for an anointed fire that cleans me from the inside out. A fire that burns every sin, every desire that is not of God, every thought that doesn't bring you pleasure, Father, burn it away. Your word states that you have not given us a spirit of fear, but of power and love and a sound mind.
Bo Ty nie jesteś duchem strachu, ale duchem mocy, miłości i zdrowego rozsądku.
And I declare in the name of Jesus that no spirit of fear will paralyze our thoughts and emotions.
Dlatego w tej chwili ogłaszam w imieniu Jezusa, że żaden duch strachu nie będzie potęgował nad naszymi emocjami, umysłami albo naszymi sercami.
No spirit of fear will consume our hearts or minds. Father, I give all the praise and all the honor as I seek your presence right now.
Ojcze, oddajemy Ci wszelką chwałę, wszelki honor i cześć.
Move in, Holy Spirit, and dispense filling in our lives.
Duchu Święty, poruszaj się teraz pośród nas, wypełnij miejsce, w którym jesteśmy, nasze życie, naszą skomplikowaną sytuację.
Dispense doubt in our lives. Holy Spirit, fill us with peace.
Wypal nasze zwątpienia.
I pray that my home and my mind and my spirit and soul may not be one that is held by fear, because my trust and my protection is found in the Lord of Lords and the King of Kings, the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Zamień cienki lód na mocny fundament pod naszymi nogami. Niechaj moja wiara i nadzieja w Ciebie nie będzie spotęgowana i zniszczona przez strach, ponieważ moja odwaga i ochrona jest tylko w Tobie, Królu Królów, w Bogu Abrahama, Izaaka i Jakuba.
Father, I declare that you are my safe place,
Ojcze, ogłaszam i deklaruję, że Ty jesteś moim bezpiecznym miejscem i wciąż będziesz w moim życiu na zawsze, bo ja jestem Twój, a Ty mój.
and may you continue to make your presence known today and known in my life. Thank you for hearing this prayer.
I dziękuję, że słyszysz tą modlitwę.
I give all the glory, and unto you I give all the praise.
Oddaję Ci wszelką cześć, miłość, uwielbienie, me pieśni i adorację.
In the mighty and powerful name of Jesus Christ.
W potężnym imieniu Jezus Chrystus. Amen. I jeśli masz jeszcze chwilę, możesz ze mną pozostać. Wiedz, że to była pierwsza część modlitwy. Otwórz Twe serce i Twe duchowe uszy. Otwórz Twoje oczy, bo teraz sam Duch Boga będzie do Ciebie mówił. Zostań z Nim.